No przykro mi ogromnie. No i są kartoniki, widzicie.
Puste kartony. Z rana było trochę ludzi.
A kto jest ten, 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 ta kasza?
To jeszcze podpiszę, wiesz, żeby wiadomo.
Kobiety.
Może to wezmę, nie?
Dlaczego chciałam pomóc? To jest obowiązek każdego, żeby pomóc, jeżeli ma w miarę możliwości. A co przyniosłam? Wszystkie podstawowe rzeczy.
Troszeczkę chemii gospodarczej i żywności suchej z przedłużonym terminem ważności. No to, co było proszone w mediach i, i to jest zdrowego rozsądku. Jeżeli y, każdy człowiek ma jakiś odruch serca, no to jest naturalna sprawa.
Dajcie kartonik jakiś
Już można? Jasne. To będzie tak.
Tutaj do okna, tak?
Janka, mówiłam, że przyjadę.
Dzięki.